Siemanko, witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku FIFA Imperializm. Dzisiaj robimy Wielką Brytanię, czyli sto cztery drużyny z Wielkiej Brytanii będą walczyć między sobą. Oczywiście przypominam, żeby oglądać Imperializm z Hiszpanii. Jest pierwsza część oraz druga, obydwie już są na kanale, więc zobaczcie, bo musicie zobaczyć te części, żeby zobaczyć też tą, no bo na końcu zrobimy imperializm wszystkich mistrzów z lig z Europy, którzy będą walczyć między sobą, więc to jest bardzo ważne, żebyście oglądali te dwa odcinki. No a teraz przejdźmy już do tego ogromnego imperializmu. sto cztery drużyny aż biorą udział w tych, w tej Wielkiej Brytanii. Zobaczymy, kto będzie wielkim mistrzem. No jako pierwsze wylosowane jest Shrewsbury Town, która atakuje w dół. No i tutaj mają pusty teren, jest ich dosyć dużo na tej mapie, no ale zobaczycie, że e, będę dosyć szybko przez to przechodził, więc widzimy, przyjmują ten teren, no i pierwsza walka to nie była walka, tylko po prostu zaję- zajęcie pustego terenu. Drugie wylosowane jest Mansfield Town, który atakuje w prawą, troszeczkę górną stronę, no i to jest atak na Grimsby Town, więc no wyrównane e, drużyny, no ale widzimy, że to Mansfield Town wygrywa dwa do jednego, więc pierwsza walka wygrana jest przez Mansfield Town w naszym imperializm, przejmując sobie ten teren i zyskując zawodnika, którym jest Clifton. Następnie wylosowane jest Colchester, który atakuje w dolną, troszeczkę lewą stronę, no i to jest atak na Gillingham, więc tutaj także dwie wyrównane drużyny, chociaż Gillingham jest lepsze, ale to Colchester wygrywa trzy do zera to spotkanie, więc mocna dominacja. No i widzimy, przejmują bardzo fajny teren jak na sam start, no i zyskują wzmocnienie, którym jest Malone. Następny wylosowany jest Cardiff City, który atakuje w nowy lewy dolny róg, można powiedzieć, i atakują na Exeter City, czyli drużyna z Walii atakuje na Anglię. No tutaj Cardiff myślę, że powinno wygrać, no bo jednak są o wiele lepszą drużyną, no i dają radę to zrobić, wygrywają trzy do dwóch to spotkanie, więc wkraczają do Anglii, przejmują fajny teren, no i zyskują zawodnika, którym jest Mitchell. Następnie wylosowana jest Crewe Alexandra, która atakuje w prawą górną stronę, no to jest atak na Stockport, więc dwie drużyny z czwartej ligi angielskiej, no, czyli powinno być wyrównane spotkanie, no i też tak było, bo Stockholm, yy, Stockport, przepraszam, wygrywa dwa do jednego tylko ten mecz, więc było bardzo blisko. No i przyjmują ten teren, no i zyskują też zawodnika, którym jest Baker Richardson. Następnie wylosowany jest Barrow, który atakuje w prawą stronę, no i to jest atak na Middlesbrough, czyli na lepszą drużynę, no i widzimy, że tutaj powinni to wygrać, no i tak też się dzieje, mimo że to nie była duża wygrana, to wygrywają dwa do jednego, no i przyjmują sobie teren, bardzo fajny, trzeba przyznać, no i zyskują też zawodnika, którym jest Whitefield. Następnie wylosowany jest Watford, który atakuje w górę, no i to jest atak na Luton Town, czyli drużyny e, dwie z Premier League, albo Watford jest już chyba w Championship, w każdym razie dwie dobre drużyny, no ale to Luton Town wygrywa dwa do jednego, no i przyjmują teren fajny, a także zyskują zawodnika, którym jest Head.
Kolejna drużyna wylosowana na kole to Doncaster, który będzie atakować w górną troszeczkę prawą stronę. No i to jest atak na Hull City. No i tutaj myślę, że szanse są dosyć wyrównane, choć Hull City jest troszeczkę lepsze. No ale jednak przegrywają i to Doncaster wygrywa jeden do zera to spotkanie, więc zyskuje fajny teren, powiększa się. No a w dodatku zyskuje zawodnika, którym jest Tufan. Kolejna drużyna wylosowana na, na kole to Hearts, które będą atakować w górę. To będzie atak na Hibernian, czyli pierwsza walka w Szkocji. No, drużyny wyrównane, ale to Hearts wygrywa dwa do jednego, więc przejmują no, ten mały teren, bo tam wszyscy są skoncentrowani tak naprawdę w tym, yy, w tym obszarze w Szkocji, no ale yy, mają teren, jedna drużyna mniej dookoła nich, no i zyskują zawodnika, którym jest Joan. Kolejna drużyna wylosowana to Fulham, który będzie atakował w dolną lewą część. No to jest atak na Sutton United. No tutaj bez dwóch zdań Fulham jest lepszą drużyną. No i wygrywają dwa do zera to spotkanie bez stresu, przyjmują ten teren, no i zyskują zawodnika, którym jest Estmond. Następnie na kole wylosowany jest Millwall, który atakuje w prawą górną stronę, no i to jest atak na Leyton Orient. No, drużyny wyrównane, no ale to Leyton Orient wygrywa dwa do zera, aż tutaj ciekawe, bo Millwall jednak było troszeczkę lepsze, no ale to Leyton Orient przejmuje ten teren, no i zyskuje zawodnika, który jest bardzo fajny do ich składu, bo to jest Fleming, siedemdziesiąt cztery oceny ogólnej. Następnie na kole wylosowane jest West Bromwich, który atakuje w dolną prawą część, no i to jest atak na Aston Villa. No i było blisko, abyśmy mieli pierwszy mecz zagrany w tym odcinku, ale jednak West Bromwich ma tylko trzy i pół gwiazdki, nie cztery. No i to West Bromwich przegrywa to spotkanie, bo Aston Villa wygrywa trzy do jednego, więc przejmuje ten teren, powiększa się fajnie, no a zyskuje zawodnika, którym jest Wallace. Następnie wylosowany jest Wrexham, czyli drużyna z Walii, która atakuje w lewą stronę, no a tam nikogo nie ma, bo Walia jest prawie cała pusta, więc oni po prostu przejmują sobie ten teren i się powiększają. Następnie wylosowany jest Norwich City, który będzie atakować w dolną lewą stronę, no i to jest atak na Ipswich Town, więc dwie bardzo równe drużyny, no i ciekawe, kto tutaj wygra i to Norwich City wygrywa aż dwa do zera, więc no zdominowali tutaj to spotkanie. Powiększają się oczywiście, zyskują teren, no i zyskują zawodnika, którym jest Tuanzebe. Kolejna drużyna, która jest wylosowana na kole, to Fleetwood Town, która atakuje na prawą górną stronę, no i to jest atak na Morecambe, więc no słabe dwie drużyny z tego, co mi się wydaje, no i to Morecambe wygrywa trzy do jednego aż to spotkanie. Tutaj myślałem, że Morecambe jest słabszy, no ale najwyraźniej nie. No i zyskują teren, powiększają się, no i zyskują bardzo duże nazwisko, bo tym zawodnikiem jest Rooney. Następnie na kole wylosowany jest Tottenham, czyli chyba to jest pierwszy gigant w naszej serii, który jest wylosowany. No i atakuje on w lewą dolną stronę, no i to jest atak na Q P R. No i widzimy obydwa składy, no Tottenham powinien to wygrać. No i tak też robi, wygrywają trzy do jednego ten mecz, więc zyskują ten teren. No w tym Londynie już coraz więcej tutaj jest walk o ten teren.
No i zyskują też zawodnika, który im się nie przyda, prawda, no ale mają nowego bramkarza, jest nim Begović. Następnie wylosowany jest Blackburn, który atakuje w lewą dolną stronę, no i to jest atak na Preston. No obydwie drużyny są dosyć podobne, no ale to Preston wygrywa aż trzy do jednego ten mecz, więc zyskuje ich teren, powiększa się i zyskuje zawodnika, którym jest Sigurdsson. Następnie wylosowany jest Dund, czy Dunde, nie wiem, jak to się wymawia. W każdym bądź razie oni atakują w prawą górną stronę, no i to jest atak na Aberdeen, czyli tu jesteśmy znów w Szkocji. No i tutaj myślę, że Aberdeen powinno wygrać, no i tak też się dzieje, wygrywają dwa do jednego. Przejmuje ten teren, fajny teren nawet jeśli chodzi o Szkocję, no i zyskują zawodnika, którym jest Cameron. Następnie wylosowany jest Celtic, więc zostajemy w Szkocji, ten atakuje w górę, no ale tam jest tylko mały, pusty teren, więc po prostu go zyskują. Dalej wylosowany jest Bristol, który będzie atakować w dół, no ale tutaj także jest pusty teren, chociaż tym razem jest bardzo duży, więc Bristol bardzo mocno się powiększa. Następnie wylosowany jest Brentford, który będzie atakować w górę, no i to jest atak na Luton Town, czyli dwie drużyny z Premier League. No, będzie to drugie spotkanie na pewno wyrównane, ale niestety Luton ma tylko trzy i pół gwiazdki, więc nie zagramy tego meczu. No a to Brentford wygrywa dwa do jednego, więc zyskują ten teren, fajny teren. No i zyskują też dwóch zawodników, są nimi Hurt oraz Barkley. Dla tych, co nie wiedzą, zyskują dwóch zawodników, bo wcześniej Luton Town zyskało Hurta, więc za każdym razem właśnie zyskuje się zawodnika z drużyny lub tego, którego drużyna zyskała wcześniej, więc jakby co, no to teraz wam to tłumaczę. Następnie wylosowany jest Tottenham, który będzie atakował w lewą górną stronę, no i to jest atak na Brentford, który przed chwilą dopiero co grało. No ale że teraz obydwie drużyny mają ponad cztery gwiazdki, no to mamy pierwszy mecz grany w tym odcinku. No i pierwsza bramka wpadła w dwudziestej piątej minucie, Son na skrzydle, potem do Richarlisona, ten tutaj do Madisona, na ten pokonuje bramkarza i Tottenham prowadzi jeden do zera. Co ciekawe, bardzo mało potrzebowali zawodnicy Brentford, żeby wyrównać ten spotkanie. Jansen w polu karnym i w dwudziestej dziewiątej minucie mamy już jeden do jednego. Na kolejną bramkę trzeba znów bardzo długo czekać, bo osiemdziesiąta minuta, ale tutaj Perisic bardzo wysoko odebrał piłkę, potem Kulusevski sam na sam, nie mógł już się pomylić i w osiemdziesiątej minucie Tottenham wychodzi na prowadzenie. Kiedy myślimy, że już nic złego się nie stanie, no to Brentford znów reaguje po straconej bramce i teraz Maupay trafia bramkę na dwa do dwóch w osiemdziesiątej szóstej minucie. No i w tym meczu doszło aż do karnych, ale bramkarz Tottenhamu był w niesamowitej formie i obronił aż cztery karne, e, trzy karne na cztery, przepraszam. No i Tottenham wygrywa trzy jeden w rzutach karnych, więc ten mecz zakończył wynikiem dwa do dwóch. No a Tottenham już zniszczył Brentford w karnych. No i po tym meczu Tottenham zyskuje bardzo fajny teren, mocno się powiększa, wychodzą z tego Londynu, no i zyskuje też trzech zawodników, są nimi Flekken, Hurt oraz Barkley. Następnie wylosowany jest Nottingham Forest, który atakuje w dolną lewą część, no i to jest atak na Leicester. No i tutaj także mamy dwie drużyny, które mają ponad cztery gwiazdki, więc to będzie drugi mecz grany w tym odcinku. No i Leicester bardzo dobrze zaczyna ten mecz, bo już w drugiej minucie Iheanacho znajduje się w polu karnym, strzela i pokonuje bramkarza, więc fenomenalny start meczu w wykonaniu Leicester. Szybko wychodzą na prowadzenie. No i jeszcze w pierwszej połowie, w trzydziestej pierwszej minucie mają znów okazję i tym razem to Mavdidi trafia bramkę na dwa do zera, więc komfortowa przewaga Leicester, ale pamiętajmy, dwa do zera to jest najbardziej e, ciężki wynik do utrzymania. No i tutaj po tym rzucie rożnym Elonga wrzuca w pole karne, ta piłka wybita, ale ta do niego wraca, no i Elonga pięknym strzałem pokonuje bramkarza, jest już dwa do jednego. No i tutaj w sześćdziesiątej piątej minucie Sangare znajdzie się sam w polu karnym, trafia bramkę, jest już dwa dwa. No ale na szczęście dla nich, dla Leicester oczywiście, dali radę zareagować i w siedemdziesiątej trzeciej minucie Vardy sam w polu karnym pokonuje bramkarza, no i wychodzą na prowadzenie trzy do dwóch. No i takim wynikiem już kończy to spotkanie. Leicester wygrywa trzy do dwóch z Nottingham Forest. No i Leicester może przejąć ten teren, co prawda nie jest duży, no ale zawsze jakiś to plus w ich terenie. No i zyskuje fajnego bramkarza, którym jest Vlachodimos. Kolejny na kole wylosowany jest Burnley, który będzie atakować w prawą stronę, no i to jest atak na Huddersfield, więc tutaj no Burnley powinno to wygrać, no i tak też się dzieje, wygrywają dwa do jednego ten mecz, zyskują ich teren, więc powiększają się na mapie, no i zyskują zawodnika, którym jest Nichols. Kolejny wylosowany jest Stockport, który już był w dzisiejszym odcinku, tym razem oni atakują w górną lewą stronę, no i atakują na Everton, więc atakują się na giganta, no bo to jest jednak drużyna z Premier League. No i tutaj nie oszukujmy się, że Everton powinien to wygrać. No i dają radę, wygrywają trzy do dwóch, było ciężko, ale jednak udało im się, więc zyskują fajny, duży teren. Wychodzą tam z otoczenia Liverpoolu, są teraz dużym tutaj terenem w porównaniu do Liverpoolu i innych tutaj drużyn. No i zyskują zawodnika, którym jest Powell. No i na dziś to tyle. Zagraliśmy aż dwadzieścia pięć walk, no ale z tego było tylko dwadzieścia jeden walk międzyklubowych. Były e, tutaj cztery walki, znaczy cztery ataki na puste tereny, więc widzimy, jak się mapa zmieniła. No, mimo że to jest dopiero początek, już widzimy tutaj kilka zmian, więc już się zaczyna robić ciekawie, no ale to w przyszłości, w przyszłych odcinkach będzie dopiero naprawdę ciekawie, więc nie zapomnijcie o subskrypcji oczywiście, żeby nie przegapić kolejnych części z tego Imperializm. No i oczywiście przypominam Wam o dwóch poprzednich odcinkach, z, gdzie było imperializm w Hiszpanii, odcinek jeden i także odcinek dwa. No i oczywiście trzeba je oglądać, żeby na koniec tych wszystkich imperializm z Europy móc rozumieć, dlaczego takie kluby zostały wybrane właśnie do tych imperializm Europy, gdzie tam będą mistrzowie z każdego kraju. Więc co, ja Wam dziękuję za oglądanie, widzimy się już niedługo w przyszłym tygodniu z drugim odcinkiem z tego imperializmu. Ja Wam dziękuję za oglądanie, cześć!